Zobaczcie, jakie to są pozycje. Secret, tu jest z napisem Secret, halo, halo. Chyba do jajek, nie jestem pewien. Kurczę mać, chyba trzeba by tą całą reklamówę zawinąć. Malutku, popatrzcie, co się dzieje. Szampań, szampań tu jest. Delikatnie, żeby tu nie wy... Chyba obudowy od telefonów. To są chyba nowe pozycje. Powiem wam, możliwe coś dla siebie. Dzień doberek, buongiorno. My tutaj już patrzymy, co my tu mamy w naszym skarbcu obfitości, proszę państwa. No wiadomo, że jakieś zabaweczki wjeżdżają. Tu jest jakaś rączka, może niewidzialna. Tu jakaś Agata. Agata, gdzie ty tutaj? Ty chyba nie jesteś świadoma, że ciebie jak gdyby tutaj zrzucili już do sypu, a ona, słuchajcie, jeszcze nie wie, co jest pięć. Tam jakieś mamy. Tutaj w ogóle dla dzieciaków są, patrzcie, eleganckie foteliki. Dobre pozycje, patrzcie, tu są jakieś... A, to jest dla dzieci, żeby się tak układać na podłodze, tak. To jest to. A to co to mamy? Hmm, jakieś numerki tutaj do nauki chyba też dziecięce są. Powiem wam, wydaje mnie się, że ja też bym co nieco z tego zaczerpnął. Tutaj już niespecjalnie. W edukację nie będziemy szli. Patrzcie, cały worek, nic nie, nic nie rozdziewiczone. Trzeba by tu, trzeba by tu luknąć, co jest pięć. Jest jakiś karton. Nie, pusto, słuchaj, ta pusto. Nie ma co tu się za bardzo podjarać. Trzeba przejść dalej. Tu też śmieciajstwa. Lecimy na następny kubeł. Co tu mamy? Dzień dobry, dzień dobry. Pytamy się, pytamy się od razu, o co chodzi. Jakieś bucisze są. Bucisze, sandalisze. Nie mam pojęcia. Patrzcie, jest nawet para. Elegancko. Jak ktoś reflektuje, śmialutko. Piszcie, sekcja komentarzy jest wasza. Ja tu niespecjalnie. Ulala, jakaś porcelanosa wjeżdża. Halo. Zobaczcie, tu jakaś młoda para, albo i troszeczkę jakby starsza. Dędy, nie wiem, nie znam się. Zobaczcie, ile tu tego jest. O, ten z rowerem jest świetny. Ja w ogóle szukam takiego większego kubka, no, ale powiem wam, no, tu może być, tu może być pieniądz, dziewczyny, mówcie, mówcie, piszcie w komentarzach. O, do jajek takie fajne są. Powiem wam, ja nie mam. To jest chyba do jajek, nie jestem pewien. Kurczę mać, chyba trzeba by tą całą reklamówę zawinąć. Zobaczcie, ile tu jest tych spodków. Są też jeszcze filiżanosy. Cała reklamówka. Ulala. Ale zobaczcie, jakie fajne to piwka są. Czy to do wina jest? No nie, ludziska.
Rany. Ale z tym to trzeba naprawdę delikatnie, jak w delikatesach. Ulala, chowamy, chowamy wszystko. Powiem wam, odłożymy tutaj ten cały do tego drugiego, żeby tutaj nic nie uszkodzić. Mam nadzieję, że mnie tutaj nikt mi nie świśnie. Słuchajcie, zobaczcie, ile tam jest porcelanosy, halo. Ale te też by mi się przydały. Nie wiem, czy to do wina jest? Słuchajcie, ja nie mam takich kielichów, no. Uhuhu. To nie wiem, co to jest. Po ciastkach jakichś starych, patrzcie, ale to są, a tu jakie kryształy się pasą. Matko, nie wiem, czy jesteście gotowi na to. Zobaczcie pomalutku, popatrzcie, co się dzieje. Szampań, szampań tu jest. Delikatnie, żeby tu nie wytłuc niczego. Uhuhu, tutaj to już raczej takie chirurgiczne podejście do tego. Same kryształosy są. No nie, i patrzcie, wytłukli, no. Wytłukli, zero poszanowania, zero. Proszę ja was, no nie, i co, ja muszę to gdzieś też delikatnie z chirurgiczną precyzją odłożyć. Nie, no, ja nie wiem. O. Później będziemy to zabezpieczać, tak na razie tylko odkładam. Fajna szklanka, szkoda, że nie ma drugiej. Kurde, nie mam takiej dużej, wiecie co, o, delikatniuśno. Ulala, ile porcelanosy. Może tam jeszcze coś jest, o. A nie, to ta jest potłuczona. Wytłuczone są, słuchajcie. Zobaczcie, co tu jeszcze w tym worze obfitości. Jakaś deska rolka, deska rolka, zobaczcie z tym. Nie wiem, czy ona jest uszkodzona, ale to jest taka chyba taka dosyć mała, dziecięca, nie? Nie, to nie jest dla osoby większej. Tu nie wiem, co to jest, jakiś obrus chyba. Oczywiście, ul, myślałem, że to jakiś, słuchaj, ta, że to jakaś Prada Vuitton się tutaj coś rozpasło, ale nie. Są zabawki, są jakieś buciki, pierdółki. Coś było konsumowane. O, tam jeszcze na coś zaraz zobaczymy, namacanego coś się mu kredki. Kredki jakieś, nie, niespecjalnie. O, jest ta. Słuchajcie, ona jest pełna. Halo, proszę Państwa, zapinamy pasy. Coś tu jest. Coś tu jest, jakieś badziewia. Ale ja już nie. Kurde, jakieś kredki. Normalnie tak dźwięczało, jakby tam były jakie pierścienie, powiem wam. Holender jasny. Myślałbym, że ja już jestem, słuchaj, ta obcykany. Ulala, tu jeszcze jakieś, jakieś wory obfitości. Co my tu mamy? Pudło.
Nie, tutaj nic, niespecjalnie, niespecjalnie. Trzeba by tu jeszcze podbuszować delikatnie. Może pod tymi kartonami coś się tu jeszcze pasie. Są jakieś płyty. Nie wiem, co to jest, Just Five czy co? Nie wiem, ludzie. Nie znam się, nie mam wiedzy. Mamma mia, ulala, mamma mia, to fajna pozycja. Mamma mia, tu jakiś chyba horror, coś mi się wydaje. Nie wiem, na razie odłożymy. Nie jestem specjalnie zainteresowany tematem, ale można by tu trochę podkotłować jeszcze, zobaczyć. Coś się zawsze może ludziska trafić. O, tu jakaś płyta. To był Batman. Się obawiam, bo mogą ludziska się zleść. Słuchajcie, i mi normalnie mi wyrwą, wyrwą z gardła tą porcelanę. I co ja zrobię? Nie, mi się wydaje, że to już jest, to już jest czas, żeby się delikatnie stąd wycofać. Słuchajcie, z łupem, nie ma co. Nie ma co kusić losu, pamiętajcie. Uj, nie no, nie no. Kurczę mać. Zobaczcie, ja żem tu włożył, a tam są jakieś jeszcze szpargały. Dobra, włożymy. Je, nie, na chwilę robimy reklamę, słuchajcie. Ja se tu z jedną ręką nie mogę poradzić. Dobra, już kryształy mam jak gdyby zabezpieczone. Ale wiecie co, no trzeba się tu zagłębić, bo ja widzę, że tu jeszcze jest jakiś, jakiś temat do obczajenia. O co tu chodzi? Łomatko, co to jest? Nie wiem, jakaś jakby peruka, powiem wam, nie wiem, o co chodzi. O, to taki pompon, możliwe, że to jest do tej. Słuchajcie, do zasłon. Nie wiem, nie znam się. Ale to mnie... A, to jest takie do kuchni albo do łazienki. No, ja powiem wam, podjarałem się właśnie tym. Tak mnie to zain... nie zainspirowało, tylko chciałem przyczaić, co jest w temacie. Nie, tutaj już nic więcej się nie pożywimy, wydaje mnie się. Jeszcze tu przekotłuję, nie wiem, czy te płyty brać. Odkładam i tak odkładam, widzicie, widzicie, jak ja jestem zakręcony. Mówię, to wezmę, wezmę, a później przy, przychodzę do domu, wkładamy do tych kryształów, a ja patrzę, nie mam. No już, nie no, słuchajcie, miałem dziś te płyty C D i już je wcięło. Przecież ja tu jestem sam, o co chodzi? Nie no, ludzie. Nie no, to już jest demencja, to już jest, to już jest chyba demencja. Dobra, lecim, lecim na Szczecin. Lecimy na Szczecin. No nie ma tych płyt, słuchajcie, nie ma, no. Nie wiem, naprawdę nie wiem. No ludzie, normalnie nie. Normalnie to jest aż nienormalne.
Dobra, zrobimy później prezentację, co jest, co jest, słuchajcie, w reklamówce obfitości. Proszę Państwa, działamy, działamy. Ja żem tutaj odkrył jakieś gniazdo. Patrzcie, tu są jakieś chyba obudowy od telefonów. To są chyba nowe pozycje. Powiem Wam, możliwe coś dla siebie tu znajdę, ale nie znam się w ogóle. Co to za modele? Zobaczcie, ile tego, ile tutaj tego wywalili. No oni są chyba niepoważni. Może jakie, może wewnątrz jakieś jeszcze telefony tu się trafi. Słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje. Tu jest, kurde, pieniądz. Tu jest niezły pieniądz. To są wszystko nowe pozycje. Ludziska. Ale zobaczcie, to było wszystko zapakowane. Ktoś rozpruł temat. Choroba, może gdzieś w głębi tu jakiś telefon się jeszcze pasie. Jestem jak najbardziej, powiem wam, na tak, pozytywnie na tak. Zobaczcie, ile tego jest. Kurczę, chyba trzeba zawinąć, bo to może być z tego jakiś, może nie ambitny pieniądz, ale coś tam można jednak urzeźbić parę złotych. O, taka fajna, taka by mi się przydała. Nie no, lecimy. Lecim z tematem. O, to może jest od mojego telefonu, nie? Słuchajcie. Grzebiemy, grzebiemy. Widzę, że jest dosyć rozwojowo. Ja to kitram do plecaka i zawijam temat stąd. Słuchaj, no, zobaczcie, ile tego jest. Elo. Ludziska. No, prezentuję wam, proszę państwa, co tam się udało wczoraj nachapać. Kurczę, zobaczcie, weszłem w posiadanie takich ksiąg. Niektóre pozycje to jest czas wojenne, proszę państwa. Naprawdę, to nie są żarty. Proszę ja was. I to są z Londynu, halo, pobudka. I powiem wam, takie mam, znalazłem źródełko właśnie na te księgi. To wszystko stare, to nie są jakieś, proszę państwa, podróby. I tak się zastanawiam, czy jeszcze tego więcej na chałupę natargać. Bo wiecie, to jest takim normalnie skipie. No wzięli, wyrzucili takie, słuchajcie, stare księgi do skipa i tak nie wiem, się waham, zobaczcie, jakie to są pozycje. Secret, tu jest z napisem Secret, halo, halo, pobudka, ludziska. I nie wiem, czy jeszcze ich nachapać na chałupę, bo to może być niezły pieniądz. I tak, kurczę, se myślę, czy ja, czy mi się udało w jakąś żyłę złota wkomponować, albo raczej ży, żyłę, słuchajcie, żyłę ksiąg wieczystych.
Albo ojczystych. Nie mam pojęcia, to też, słuchajcie, pięćdziesiąty trzeci, czwarty, no. Ludziska, nie wiem, które wydaje mi się, czym starsze, tym lepsze trzeba chapać. Ja tam jeszcze wrócę, chyba wezmę ze dwie pozycje, bo mówię, ale ciężkie ludzie, to jest wszystko tak ciężki papier, tysiąc dziewięćset trzydziesty. Tu mamy najtańszy, chyba naj... nie, tysiąc dziewięćset dwudziesty, ulala. Proszę Państwa, zobaczcie, jakie to, no troszeczkę tam niektóre są, widzicie, składane, nie wiem, zobaczymy. Są jakieś w ogóle inżynierskie chyba, wiecie co? Zobaczcie, tu jest jakaś, no, no wyższa matematyka. Na pewno sobie nie radzicie z tematem, ja też, więc nie przejmujcie się, patrzcie, następna. To jest w ogóle chyba ze złota są te te. O, to, słuchajcie, to, jest, to może być pozłacane. I tu mamy sześćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty czwarty. I też London, halo, London, pobudka, ludzie. Zobaczcie, jakie pozycje. I właśnie nie wiem, wrzucę zaraz ten filmik. Jak ktoś się zna na takich księgach, weźcie mi, dajcie znać, czy tam lecieć, kurde, zamawiać jakąś wywrotkę i zawijać ten cały ładunek, nie? Wiecie, o co chodzi? Przecież, kurde, to może być ostra pozycja. Ja nie wiem, się takżem spocił, słuchajcie, takżem się spocił, zagotował. Nabrałem tutaj jeszcze jakiś, poznajdowałem nowe te, nowe do telefonów takie, zobaczcie, do iPhone'ów też są, ale do iPhone'ów chyba jakieś tu używki tutaj widzę. Ale jest dosyć dużo. Nówka funkiel, nieśmigane. Tu do jakiegoś tableta, ale mówię, co? To, to jest badziewie przy tych księgach, no halo. I nie wiem, co mam robić, czy się zbierać i lecieć tam. Bo wiecie, jak ktoś zwęszy towar jeszcze poza mną, słuchajcie, to może wszystko zniknąć, nie? Czajcie, o co chodzi. Naprawdę, tu trzeba, tu trzeba działać szybko, tu trzeba działać szybko. Piszcie śmialutko w komentarzach, co tu robi. I powiem wam, znalazłem te księgi, tą porcelanę musiałem porzucić. Mówię, a co ta porcelana królewska, a mam ją gdzieś. Księgi ważniejsze, słuchajcie, wojenne, nie? Czajcie, nie? O co chodzi. Powiem wam, ludziska, nie ma żartów. Nie ma żartów, towar jest taki konkretny, że muszę tam atakować. No wydaje mi się, że będzie z tego niezły pieniądz. Ale jak ktoś na kanale się zna, na takich, słuchajcie, starych księgach, to są jakieś chyba od statków rejestracji i inżynierskie, tak mi się wydaje. Zapytałem się czata G P T, słuchajcie, on mi tak podpowiedział, ale nie mówi, ile to będzie pieniędzy. Dobrze, jakby tutaj, słuchajcie, jakiś człowiek się znalazł i już parę złotych mi tu zaproponował. Nie chcę dużo, słuchajcie, nie chcę dużo, Dużo wystarczy jakaś tam malutka, skromna willa w Saint-Tropez, ewentualnie może jakaś sutenera w Barcelonie, no ale taka, no na poziomie, wiecie, żeby tu, no dla mnie było, no mówię, nie chcę dużo, nie chcę tam zedrzeć z nikogo, ale piszcie, piszcie śmialutko, no bo jest parę złotych tutaj do wyciśnięcia, do wyciśnięcia, to nie są już żarty, halo.